Witajcie, kochani, witajcie. To jest czytanie na kwiecień 2025. Co twoja dusza chce, byś wiedział, wiedziała na ten czas? I ponieważ mamy zaćmienia w marcu, dobrze jest, pomyślałam wiedzieć już na zaś. Następny miesiąc, jak to będzie wyglądać, czego pragnie nasza dusza, byśmy o tym wiedzieli. No i teraz macie ilustrację oraz kartę duszy i już wiecie, że to ma przemawiać do indywidualnych waszych dusz. Co ty tu odczuwasz? Każdy z nas. Bardzo proszę o komentarze. Okej, zostawiłam wam odrobinę czasu, ponieważ w ciszy i spokoju, po kilku oddechach, rozluźnieniu mięśni szyi, ramionek, żeby być bardziej elastycznymi, pozbyć się stresu i przechodzimy do wiadomości, które już ja będę tłumaczyć. Ogromnie ważna jest energia, kochani. Wszystko <laughs> jest energią i wyraźnie tutaj mówi uzdrawiająca energia i ogromna witalność przepływa przeze mnie z łatwością i bez trudności. Energia, witalność, żywotność, zdrowie, uzdrawianie i pasja. To są te wartości, które poszerzają i przenikają przez nasze życie. Jesteś uzdrowicielem, uzdrowicielką i kanałem na przepływanie energii boskiej, energii wszechświata. Wiecie, to ja normalnie bym powiedziała, kiedy uczę na uzdrowicieli metodą Reiki. Więc może masz ochotę, by się tego uczyć. Może masz ochotę, żeby to robić, uzdrawiać siebie bądź innych. Zapraszam na webinary, jakie mam na swojej stronie, albo usługi. Także na cały kurs, który kończy się certyfikatem uzdrawiania metodą Reiki. I ostatnio właśnie muszę powiedzieć, że chodzi mi cały czas to właśnie wyjaśnienie pewnych spraw odnośnie uzdrawiania metodą Reiki. I podstawą jest wiedzieć, że mistrz Reiki, ten, który uzdrawia, jest tak naprawdę tylko przekaźnikiem energii boskiej. Jest coś w rodzaju telewizora. Sam w sobie jest piękny, ale bez dostarczenia energii elektrycznej nie będzie działać. Może stać i pięknie wyglądać, wielki ekran, ale bez tej energii boskiej, energii wszechświata, jest tylko martwym przedmiotem. Teraz jest energia, fajnie, ale żeby zadziałało, trzeba włączyć, ustawić. Więc potrzebny jest odbiorca, żeby to miało sens, żeby działało. I ten, kto uzdrawia, jest tym telewizorem. Ten, kto odbiera, jest tym ten uzdrawiany. Energia dostarczana, energia boska. Więc znowu uzdrawiający jest tylko przekaźnikiem i niczym więcej. Więc dla nas wszystkich, cóż to w ogóle oznacza? Twoje poczucie energii, moc uzdrowienia nasila się. Jest coraz większa możliwość uzdrowienia siebie, uzdrawiania innych. Kiedy, i to, czego pragnie twoja dusza, byś wiedział, wiedziała, Kiedy mówisz nie, upierasz się i nie przyznajesz się, chowasz głęboko w samym sobie to, co odczuwasz. Tak naprawdę twoje ciało i twój duch jest wykończony. Wycieka z ciebie energia, ta pozytywna, wspaniała energia. Ponieważ dusisz to w sobie, tłamsisz. Kiedy starasz się spodobać wszystkim, mówić tak, jak oni chcą, robić tak, jak oni chcą, a odmawiasz sobie swojej prawdy, życie zanika. Taka osoba nie jest szczęśliwa i spełniona i tylko patrzeć, jak to się da we znaki. Kiedy chcesz za wszelką cenę, żeby wszystkich plany życiowe spełniły się, a unikasz uhonorowania własnych potrzeb, twoja energia znowu gaśnie, gaśnie, staje się taka żadna, <laughs> słaba. Nie błyszczysz. Ale kiedy pozwolisz swoim emocjom i potrzebom, potrzeby przede wszystkim wolności, by wyrazić się spontanicznie, kwitniesz. Ta energia rośnie w tobie. Kiedy czujesz, że powinnaś coś zrobić, powinieneś coś powiedzieć, wyrazić się kreatywnie, artystycznie, prawdziwie, bo słuchasz swojej intuicji, bo do ciebie ona przemawia. Sny, znaki, wizje, przeczucia, ten aha moment. I ty idziesz, jak to ja mówię, za ciosem, jest tego coraz więcej. Życie staje się coraz bardziej proste i oczywiste. Ale jeżeli w sobie to dusisz i mówisz, to nie ma sensu, może później, tego będzie coraz mniej. I jak kwiat, który więdnie, taki my zaczynamy wyglądać. A więc jeszcze raz, uzdrawiająca energia i ogromna witalność przepływa przeze mnie z łatwością i bez trudności.
No pięknie. Idziemy do kolejnej wiadomości. I jest nią, patrzcie, patrzcie, wolność. Wolność. Mam moc i wolną wolę, by kreować moje własne szczęście. Więc mocno rzucony jest tu miesiąc kwiecień na bycia prawdziwymi sobą. I aż się prosi, prosi, żeby zapytać, czy jesteś autentyczną, prawdziwym sobą, czy nie. Czy uśmiechasz się tylko dlatego, bo innym to pasuje, bo inni od ciebie wymagają tego. A więc czy ciągle nosisz maskę? Na pozór wszystko jest pięknie, ładnie, jestem szczęśliwa. A co jest pod maską? Prawdziwa, prawdziwy ty. Więc ja dorzucę i ten filmik, żebyście obejrzeli, jeżeli jeszcze go nie oglądaliście, bo właśnie on o tym mówi. Ale wracamy do wolności. Mam moc i wolną wolę. No wolna wola na ziemi. To, że wszechświat, życie nam rzuca różne sytuacje, na które czasami zupełnie nie jesteśmy przygotowani, to jest jedna rzecz. Na czym polega wolna wola? Bo to od nas zależy, jaka będzie nasza reakcja na to, co się dzieje. I tu masz wolną wolę. I masz moc. I trzeba wykorzystać tę własną moc, by kreować swoje własne szczęście. Jeżeli ktoś za ciebie je kreuje, to znaczy, że oddajesz komuś swoją moc. Więc najwyraźniej twoja dusza jest otwarta, by otrzymać nową mądrość, nową wiedzę, która pozwoli ci podjąć decyzję, właściwą decyzję dla ciebie. Nie bądź niewolnikiem, niewolnicą. Oj, nie mogę, bo zobacz, co się dzieje tam, a tutaj jest takie i takie wymaganie, więc będę teraz narzekać. No, no, no. Ty masz kompletną kontrolę, jeśli chodzi o wybór tego, co dla ciebie jest ważne. Chcesz oddać komuś kontrolę nad swoim własnym życiem? To już bardzo osobisty wybór. Ale jeżeli twoje serce mówi ci coś i chcesz być autentycznym sobą, kreujesz swój własny, rzeczywisty świat, swoją własną rzeczywistość. To jest to, kim ja jestem, to jest to, czego ja chcę, to jest to, w którą stronę idę. Mantra z poziomu 11:11 na Patronie. Zapraszam wszystkich. Jeżeli się tylko podejmuje decyzje, które są oparte na tym, czego inni chcą, no cóż, to kreuje się ich szczęście, spełnia się ich marzenia. Każda jedna dusza jest unikatowa i powinna iść swoją własną drogą. A więc nie daj się wciągnąć w coś, co nie jest tobą, bo musisz dopasować się do tego towarzystwa, bo musisz być super w tej pracy, chociaż to wcale nie rezonuje z tobą. Tylko ty jeden, jedna wiesz, co jest prawdziwą tobą, a co nie. I definitywnie miej odwagę kroczyć w marsz własnego bębna serca, bicia w ten bęben. Jest taka specjalna nawet karta duszy, która to pokazuje, jak ona idzie, bije w bęben, ma odwagę być sobą. Ma moc i wolną wolę, by kreować moje własne szczęście. Pięknie. Dziękuję. Następna wiadomość. Pratyahara, czyli stopień jogi, 8, kontrola nad tym, co jest dla nas właściwe, dobre, nad tym, co odczuwamy. A więc znowu mówi, uwolnij się od tego, co ci już nie służy.
I dla niektórych z nas właśnie tylko, tylko, tylko co? Już uwolniłaś, uwolniłeś się od tego, co nie ma sensu, co nie nastraja cię właściwie, co powoduje, że czujesz, że energia z ciebie wypływa. Bardzo dobrze. Pozbyliście się niektórzy rzeczy, tego, jak się odżywiacie, tego, co was cieszy, czy ludzi, którzy tak naprawdę wcale wam nie służyli. Być może byli toksyczni, narcyści, psychopaci, socjopaci, propagandowa tuba nie informacji, ale dezinformacji w głównych mediach. Zrozumieliście, pozwoliliście odejść, gratulacje. Ponieważ prawda leży w pozwoleniu odejścia tego, co już nie jest tobą, tego, co już nie rezonuje z tobą. Co niektórzy, może mniej pijecie kawy, może już nie jecie czekolady albo mniej. <laughs> A może potrzebujecie tego. Także to uzależnienie od mediów socjalnych, właśnie od tych tub propagandowych, które biją pianę taką bądź inną. Albo potrzeba zakupu. Kupić więcej, kupić więcej, kupić więcej, mieć więcej. Nigdy nie jest za dużo, chcę więcej. Więc Pratyahara mówi uwolnić się od tego, co ci nie służy, od uzależnień. Kontynuować medytację, która prowadzi do przebudzenia. Czego trzymasz się, a od czego trzeba się uwolnić dla własnego dobra. Słuchać własnej prawdy. I jak ją usłyszysz, iść za ciosem i spełniać pragnienia serca, duszy. No to jest głębokie. To jest medytacja, to jest joga, to są wizualizacje, to jest spacerek na łonie natury, ściskanie drzew, chodzenie boso po trawie, tam gdzie jest to możliwe, już wkrótce będzie, idziemy w stronę wiosny, bo ja nagrywam to 10 marca, ale To jest na kwiecień. Już będzie wiosna, już zaczną na drzewach być liście i tak dalej. Pięknie, radośnie, słonecznie. Jak najbardziej być zbliżonym do natury i czuć energię Matki Ziemi. Przecież 22 kwietnia mamy święto naszej kochanej planety Ziemi, która żyje, oddycha i zapewnia nam stabilizację. Kochajmy ją. Na sam koniec, kochani, jest ta piękna karta. Patrzcie, maska opada. Zaczęliśmy od maski i na masce kończymy. 17 numer duszy. Wiadomość: jest czas, żebyś ty powiedział, powiedziała tak do życia, swojego życia, swojej prawdy. Więc niektórzy może odsuwają na plan dalszy. Nie jak to i to się wydarzy. Nie jak tego i tamtego szczęście się spełni. Nie jak będą jeszcze inne okazje, to ja tak na bok odkładam siebie i swoje potrzeby. A może coś dobrego przychodzi. I zamiast chwytać szczęście obiema rękoma, mówisz nie, no jeszcze nie. Na czym się tak naprawdę skupiasz w tej chwili? Ogromnie ważne, bo życzenia spełniają się coraz szybciej. Czy jest to pozytywne dla ciebie także? Czy jest to naprawdę tobą? O czym myślisz? Bo to otrzymasz. Bramy w stronę sukcesu stoją otworem. Wykażesz moc, siłę czy słabość i ulegniesz. Wolna wola, od ciebie to zależy. Ta wiadomość wyraźnie mówi, powiedz tak samej samemu sobie i poświęć czas, by kochać siebie, Myśleć pozytywnie, spełniać swoje marzenia, iść we właściwą stronę dla siebie i dla najbliższych. Ale widzicie, jak to ja zawsze mówię, wszystko zaczyna się od nas samych. Jeżeli ty odważysz się zdjąć maskę, oj, może się to nie spodobać dla wielu osób, dla całych grup, ale tylko patrzeć, jak za twoim przykładem pójdą inni. I im szybciej ludzie odważą się być prawdziwymi sobą, słuchać głosu serca i duszy, spełniać siebie, swoje marzenia, tym szybciej nam wszystkim będzie o wiele lepiej. Cudownego kwietnia i polecam czytanie Co Twoja dusza chce, byś wiedział, wiedziała z kartami duszy. Jeżeli już mieliście to, to tylko z kart duszy. Wszystko o karmie, Twoje najważniejsze wyzwania w życiu, jak je pokonać. To też czytanie na filmiku, wszystko na filmikach. Webinarium Karma. Z tym wszystkim trzeba zakończyć, odciąć i uzdrowić. Ale trzeba rozumieć, kim się jest, kim się naprawdę jest. No i jak odnieść sukces, jak dojść do tego, czego się naprawdę pragnie. Buziaczki, uściski cudownego, wspaniałego, słonecznego, pełnego pozytywnej energii kwietnia. Pa.